Szanowni Państwo, Pegasus. Cóż to za dziwo, cóż to za dziwoląg? A to jest nic innego, tylko nowy system wymyślony przez naszych braci w wierze, czyli Izraelitów, do podsłuchiwania nas wszystkich. Oby tylko podsłuchiwali, to jest pół biedy. Ale poprzez ten system, który zakupiły służby specjalne Polski, po prostu mogą wiedzieć o nas wszystko, łącznie z naszymi pinami kont bankowych. Mogą również wiedzieć to, co robimy w domu. Mogą również podsłuchiwać to, co się dzieje w domu, jeżeli mamy jakiegoś idiotycznego smartfona czy coś w tym stylu. Nawet mogą wiedzieć, czy w danej sytuacji i w danej chwili kochamy się z własną żoną, kochanką czy przyjaciółką. Szanowni Państwo, jest to straszna rzecz. Straszna rzecz chociażby dlatego, że inne nacje podsłuchują nas tak bardzo, że my nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dlatego chciałbym zaapelować do moich rodaków. Zastanawiajmy się, co mówimy, do kogo mówimy, kiedy mówimy i co planujemy. Gdyż system tej wiedzy, którą opanowali Izraelici, jest po prostu niesamowity. Do tego stopnia, że wiedzą, czy oddychamy, czy też nie. A my uważamy, że jesteśmy bezpieczni, że nas nikt nie może podsłuchać, że nikt nie może znać naszego konta bankowego. Jesteśmy w błędzie. Ten system pozwala na podsłuchiwanie, analizowanie i później neutralizowanie samego siebie. Czyli nawet nikt nie wie, że byliśmy podsłuchiwani, a oni, którzy kierują systemem, o tym wiedzą. Chcę powiedzieć więcej. Nawet sobie nie jesteście w stanie wyobrazić tego, co mogą zrobić służby ze zwykłym człowiekiem. Jeżeli wiedzą o tobie wszystko, to mogą z ciebie zrobić bardzo szybko bandytę, złodzieja, hopsztaplera i tak dalej, i tak dalej. Dlatego będę mówił i powtarzał, że Polska już nie jest państwem normalnym. Polska jest państwem opresyjnym. Opresja ze strony służb specjalnych. Wiedzą wszystko. Wiedzą wszystko, a my się łudzimy, że mamy jakieś tam zabezpieczenia. Nie mamy żadnych, szanowni państwo, zabezpieczeń. Dlatego jeszcze raz apeluję do moich rodaków. Uważajcie, co mówicie, gdyż to, co mówicie, może być użyte przeciwko wam. Nie mówcie o rzeczach czasami bezmyślnie dziwnych, takich, które służby mogłyby wykorzystać przeciwko. Zawsze myślmy, co mówimy i jak mówimy, a najlepiej kupmy sobie krótkofalówki i porozumiewajmy się w sposób Zaszyfrowany, gdyż rozmowy te, które prowadzimy, są wszystkie bez wyjątku kontrolowane. Powiem wam, informacja jest najważniejszą bronią. Bronią, która może zneutralizować nas wszystkich, gdyż w każdym z nas są jakieś, wiecie, zadry, zadziory w stosunku do władz. Powiecie coś niezbyt o władzach, już oni to wiedzą i nagle przychodzą panowie w ciemnych okularach i mówią, jest pan aresztowany, gdyż mówił pan w dniu tym i tym, o godzinie tej i tej, co panu odtworzymy, takie a takie rzeczy. Szanowni Państwo, jak wspomniałem, ten system zaciera po sobie ślady. Podsłuchuje was bez zgody sądu, prokuratury. Nikt na to nie musi wyrażać zgody, jak do tej pory. System został zakupiony przez polskie służby. A skoro został zakupiony, pytanie, w jakim celu? Czyż my, Polacy, nie potrafimy się porozumieć w sposób normalny, tylko musicie nas po prostu wszystkich podsłuchiwać? No jest to nie fair. Zresztą, co ja będę wam dużo kadził? Skoro Merkelową służby podsłuchiwały, to takiego zwykłego Polaczka, jak Adolfik, czy jeszcze wielu, wielu innych, to mają po prostu te służby na widelcu. I każde słowo wypowiedziane przeze mnie teraz już jest weryfikowane i kontrolowane. Czy nie nadużyłem, nadwyrężyłem słów w celu, nie wiem jakim, ale resztę dopowiedzcie sobie sami. Jeszcze raz apeluję, zastanawiajmy się teraz, co mówimy, gdyż wszystko, co powiecie, będzie wkrótce wykorzystane przeciwko wam. Najlepiej spotkać się, wyrzucić telefony na zbity pysk, rozmawiać na uboczu i jeszcze się rozglądać, czy nie jesteście namierzani mikrofonem kierunkowym, bo to jest też tragedia. Szanowni Państwo, co dużo mówić. Pilnujmy siebie, swoich rodzin i nie dajmy się. Dziękuję bardzo.